Wyobraźcie sobie, że w tej paczce był taki maluteńki szczeniaczek, który tak ledwo, ledwo jeszcze walczył o przeżycie. O ostatnie tchnienie, ostatni oddech walczył. <laughs> Siemaneczko, ziomeczki, tutaj oczywiście Lukrecja, skończył ci się hajs i powracasz do nagrywania. Oj ty gagatku. Goddammit, szybko mnie przejrzeli. Witam was serdecznie w kolejnym filmiku unboxingowym. Tym razem mamy tutaj na stole paczkę od firmy Geek Up. I panowie z Geek Up popełnili naprawdę wielki błąd, ponieważ nie podpisali ze mną żadnej umowy. I to polegało na tym, że po prostu napisali do mnie: ej Paweł, wyślemy ci geekowe gadżety, Paweł, ty tam otworzysz na filmiku, hehe, okej, Pawciu, hehe, okej. Okej. I taki jest problem, że skoro nie podpisali ze mną żadnej umowy, to mogę oczerniać ich jak bardzo chcę. Mogę być zupełnie w stu procentach szczery, mówić, jakie są te rzeczy w środku fajne lub umówmy się, no raczej, raczej, raczej nie fajne. Swoją drogą, jakbyście chcieli wiedzieć, wczoraj, wczoraj jechałem pierwszy raz w życiu, w sensie, że jechałem, kierowałem, auto elektryczne B M W i trzy S, takie sportowe auto elektryczne hurdur. I to fajne było, bo to pierwszy raz jechałem autem elektrycznym, które nie dość, że jest elektryczne, to jeszcze na dodatek, to jeszcze na dodatek miało skrzynię e, automatyczną. I pierwszy raz jechałem w życiu autem elektrycznym ze skrzynią automatyczną. I powiem wam szczerze, że co najbardziej mnie zaskoczyło, to auto jest niesamowicie ciche. W ogóle nie słychać silnika, no bo tam prawie silnika nie ma, tylko jest, nie ma spalinowego, jest silnik elektryczny. Więc fajnym elementem jest to, że gdy się jedzie takim autem elektrycznym, to jedziesz sobie, jedziesz, jedziesz i widzisz, o, idzie matka z dzieckiem. W momencie, gdy najeżdżasz na matkę, słychać dokładnie każdą pękającą kość w jej ciele, bo nie ma tego silnika spalinowego i po prostu wszystko w tym aucie słychać. To jest niesamowite. I właśnie nie dość, że to, że słyszysz pękające kości w ciele matki, to jeszcze te małe kosteczki w ciele noworodka czasami słychać, takie coś niesamowitego. Chciałbym mieć koniecznie takie auto, tylko no umówmy się, to auto kosztuje chyba tam w najtańszej wersji sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, a sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Więc wie, wiecie, ziomeczki, wie, wiecie mordenie, wiecie. <laughs> Jezus Maria, ja jestem jedynym kanałem na polskim YouTubie, który jest zdemonetyzowany za filmiki unboxingowe. No i dobra, mamy tutaj dwie paczki, Geek Up Mystery Box, whatever, i druga taka sama, założę się. Tak, zgadza się, chodziłem na siłownię ostatnio. Mm, mm. Swoją drogą, co, panowie z Geek Up Mystery Box, co, co was podkusiło, żeby mi wysłać paczkę? Czy, czy wy widzieliście mój ostatni unboxing Pixel Boxa? Którą Goku otrzymał od swojego dziadka przed śmiercią. Dobra, skoro i tak ściągamy z amerykańskiego YouTube'a wszystko, co możliwe, to zróbmy też to. Money shot! Okej, to wyszło lepiej niż się spodziewałem. Mamy tutaj numer jeden. Yy... Coś takiego dziwnego, takie squishy dość jest. Pierwszym itemem jest taka zwykła, typowa gniotka, taka antystresowa.
W kształcie kontrolera od e, Nintendo sześćdziesiąt cztery chyba, nie wiem, nie znam się, od jakiegoś, od jakiegoś starej konsoli Nintendo. Czy jedliście kiedykolwiek tofu? Jeżeli nie, to wam serdecznie polecam, tofu jest przepyszne. I w jaki sposób przygotować tofu? Dostajecie taką właśnie kosteczkę tofu, bierzecie ją i sobie ją kroicie. Ona właśnie jest mniej więcej takiej samej konsystencji jak, te, jak, ta, jak ten itemek. O mniej więcej, mniej więcej, mniej więcej w ten sposób, jakoś tak, o tak kroicie, o tak. Tak się to kroi tofu. I takie ładne kosteczki, takie duże kosteczki kroimy to tofu i wrzucamy na patelnię i możemy sobie na przykład na patelni troszeczkę tak, troszeczkę tak podsmażyć, wtedy jest lepsze, bo umówmy się, tofu ma zero smaku. Ja też jestem teraz wege świrem, hehe, nami chan przyjmij mnie w swoje szeregi. I muszę stwierdzić, że połowa jedzenia wege nie ma żadnego absolutnie smaku. W ten sposób właśnie kroimy tofu, wrzucamy na patelnię, podsmażamy. Mm, pychotka. Idąc dalej, kolejny item w paczce, w pierwszej paczce od Geek Up Boxu. Jest to guzik z Warcrafta. Guzik, który robi level up button. No i nie ma baterii, kur... Brrr. Wysyłacie mi itemy za darmo, to dorzućcie chociaż baterię, proszę was, dorzu- dorzućcie baterię. Umówmy się, jakby panowie z Geek Up Boxa oglądali moje filmy i by mnie znali, to by wiedzieli doskonale, że ja nie potrzebuję guzika z napis, który wydaje dźwięk ding, jak się zdobywa level, tylko potrzebuję guzika, który wydaje ten dźwięk.
I'm gay.
Albo ewentualnie ten dźwięk.
Hey, that's pretty good.
Siedzę w tym pudełku od lat, błagam, zakończ moje cierpienie, wyjmij moje baterie. Błagam, chcę tylko umrzeć.
Prawda o Smoleńsku nas przerazi.
Okej, włączmy i przetestujmy teraz. Klikamy on. I co to za dźwięk będzie? Jest gorzej niż się spodziewałem. <laughs> Naprawdę. <laughs> Moje oczekiwania nie były duże, ale to... Holy shit, dude. <laughs> Idąc dalej. Mamy tutaj... E, co to jest? Jest to kubek, oczywiście, że kubek w każdym Geek Up Boxie musi być kubek, no nie ma opcji, żeby nie było kubka. Kubek z Deadpoolem. Deadpoolem? Tak, Deadpoolem. Otwórzmy go, zobaczmy jak wygląda oczywiście. Nie! Kubek wygląda w ten sposób. Mamy tutaj dużo plakatów z Deadpoolem. Proszę bardzo, nie wiem, widać, widać ostrość się łapie, ostrość się łapie. Wow, wow, jakie ładne Deadpoolowe. The fuck? Z czego jest zrobiony ten kubek? Okej, idąc dalej, kolejny itemek. Kolejnym itemem w dzisiejszej paczce jest ta oto figurka yy, pop-up box ze Spider-Manem. Jest to Spider-Man Hero Suit i jest to Spider-Man z telefonem. Kurde, ja strasznie uwielbiam te pop-upy. Naprawdę kocham te figurki pop-upów, są po prostu cudowne. Ta figurka wygląda w ten sposób, jej wyjątkowo nie zniszczę, bo ja te figurki akurat naprawdę zbieram. Jest to figurka taka trzęsąca główką. Mamy go Spidermana trzymającego telefon w łapce. I tutaj jest oczywiście jeszcze yy, podstawka do niego. Proszę. Proszę, jaki śliczny.
I jest to Spider-Man, który ma ten nowy strój, czyli to musi być ten Spider-Man od Toma Hollanda, ten, ten, nowy, ten nowy Tom Holland. Napiszcie mi w komentarzach, kto według was jest najlepszym Spider-Manem. Ja uważam, że najlepszym Spider-Manem był Tobey Maguire. Zdecydowanie tylko i wyłącznie Tobey Maguire, nie żaden Andrew Gar... Fuck, muszę uważać na to szkło. <laughs> Goddammit. To może nie był do, dobry pomysł. Według mnie wcale Andrew Garfield czy Tom Holland nie byli najlepszymi Spider-Manami. Spider-Manem najlepszym był Tobey Maguire. It's pizza time!
Pizza time. Pizza time.
Koszulka, jaką dostaliśmy tutaj, typowa koszulka Batmana za dwadzieścia złotych z targu nad morza. Idąc dalej, kolejna paczka. Nie, ale autentycznie, w Pixelboxie przynajmniej się starają i wysyłają jakieś takie ciekawsze te wzory koszulek, a nie po prostu jebno, jebnąć stare logo Batmana na, na czarną koszulkę i, i elo do boju. O shit, zrobiłem sobie dziurę w ścianie. Fuck me. O nie! Najgor- największy problem jest to, że, że to mieszkanie jest wynajmowane. To nie jest moje mieszkanie. Manisiat! Mamy tą oto, yy, ten oto bryloczek, który jest reklamowany jako multi-tool. I ten bryloczek Kapitana Ameryki co ma w sobie? Ma w sobie śrubokręt, otwieracz do butelek, nożyczki i drugi śrubokręt. Tego, tego tam mi się nawet nie chce chyba otwierać, wiecie? Po prostu tarcza kap- Kapitana Ameryki. Jej. Kolejny item w tej paczce jest oto ten duszek z Mario. <clears throat> Nie pamiętam, jak on się nazywa. Boo U S B Light, czyli to jest, aha, duszek, który podłączamy do U S B i on się w ten sposób świeci. Tak po prostu, to jest duszek z końcówką U S B. Mam jakiś powerbank obok, chwila. E, powerbank? Ej, Paweł, masz na myśli powerbank? E. I proszę, w ten sposób się świeci. Widzicie, się świeci? Patrzcie, jaka różnica. Nie świeci się, świeci się. <laughs> Najlepsza lampka pod słońcem. Nie świeci, świeci. Idąc dalej, mam tutaj kolejną figurkę Pop Figure i jest to tym razem Groot z oczywiście Guardians of the Galaxy. Te figurki Pop ja potem włożę do pudełka z powrotem i postawię na szafkę, bo ja te figurki Pop akurat kocham, więc panowie z Geek Up Boxu gratuluję, udało wam się to. Jest, o jest, to jest Groot w doniczce. <laughs> Jezu, warto było otworzyć te dwie paczki tylko na tą Groot. I ostatnią rzeczą w tej paczce jest koszulka. Nie. I jaką mamy tutaj koszulkę? Wy mi oczywiście powiecie pierwsi, ja nie patrzę, co to jest. Thanos! Thanos, okej, po chwili załapałem, że to jest Thanos. Taki wyjątkowo brzydki Thanos. Ale ej, licencjonowane? O, proszę, oryginalna od, Mar od Marvela. Infinity War Thanos Extra Large. No to tutaj, tutaj się zgadza wszystko, extra large, koledzy. <laughs> Jak zawsze mówię, te koszulki są fajne, zawsze przydadzą. <laughs> To by było tyle w dzisiejszym filmiku. Dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście będę fair w stosunku do panów z Geek Up Boxa, więc zostawię link w opisie. Jak któryś z was, któryś z tych itemów wam się spodobało, możecie wejść na ich stronę i sobie zamówić te Geek Up Boxy sami. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak zawsze na koniec zapraszam was na moją grupkę na Facebooku Odrodzeni Bojownicy Lakarnuma trzy kropka zero, Patronite, Instagram koniecznie,
Wiecie, co robić. Łapka w górę i dzwoneczek, kochani.